Cześć, przed Wami nowy Hyundai TUCSON w wersji Executive. Sprawdźmy go. TUCSON Executive to SUV o wyrazistej sylwetce, reflektory LED typu Hidden Mirror, przyciemniane szyby i nowoczesne detale nadwozia w kolorze ciemnego chromu wyróżniają go na tle innych. Lakier Ecotronic Grey dodaje mu elegancji i nowoczesności. Pod maską silnik 1.6 TGDI o mocy 160 koni, współpracujący z siedmiobiegowym automatem. Nowoczesne wnętrze Executive to dwa cyfrowe wyświetlacze o przekątnej 12,3 cala, tapicerka skórzano-materiałowa, nawigacja z Hyundai Life i system Blue Link. Dodatkowo ładowarka indukcyjna, elektryczne fotele i przyjemne ambientowe oświetlenie. TUCSON dba o bezpieczeństwo, asystenci martwego pola i unikania kolizji, system jazdy autostradowej i inteligentny system ograniczenia prędkości. Do tego kamera cofania z dynamicznymi liniami i czujniki parkowania z przodu i z tyłu. Prezentowany egzemplarz dostępny jest od ręki w naszym salonie przy ulicy Jasnogórskiej 60 w Krakowie. Z tego miejsca zapraszam do sprawdzenia innych pojazdów z naszej oferty.